Valve, czyli firma stojąca za platformą Steam, pokazała swoją nową konsolę. I nie, nie będzie to nowa wersja Steam Decka. Chodzi o stacjonarną konsolę Steam Machine. Ktoś mógłby powiedzieć, że Valve nie uczy się na błędach, bo przecież równo dziesięć lat temu były już Steam Machines, czyli specjalne komputery dedykowane Steamowi. Było ich łącznie kilkanaście i podobno nikt ich nie kupował. Tym razem ma być jednak inaczej i firma postanowiła zrobić swoją własną stacjonarną konsolę, przyjmując tę samą strategię co przy Steam Decku, który przecież jest najpopularniejszą pecetową konsolą przenośną. Ja to potwierdzam, bo gram na nim regularnie i jest to jeden z moich ulubionych sprzętów do grania. Steam Machine będzie teraz tylko jeden, raczej jedna i z wyglądu przypomina karłowatego Xboxa. To zgrabny czarny matowy sześcian z paskiem L E D jak w samochodzie z serialu Knight Rider. W środku dedykowany procesor i dedykowana karta graficzna od A M D, które mają zapewnić granie w rozdzielczości cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, wykorzystując technologię F S R. Dwie wersje pojemności dysku, pięćset dwanaście gigabajtów i dwa terabajty oraz rozbudowa kartami microSD. Łączność Wi-Fi sześć E oraz Bluetooth pięć trzy, wbudowany zasilacz, ciche chłodzenie i odpowiednio dużo portów. Sprzęt, tak jak Steam Deck, ma działać pod kontrolą Steam O S i to jest bardzo dobra wiadomość. Nie mam temu systemowi nic do zarzucenia. Poza graniem będziecie też mogli używać Steam Machine jak komputera, uruchomicie na nim różne aplikacje użytkowe. Czy wróżę sukces? Mówiąc szczerze, to jednak trochę powątpiewam w powalającą sprzedaż, natomiast fajnie, że PlayStation będzie mieć nowego konkurenta, e, po tym jak Microsoft zabił Xboxa. Premiera Steam Machine na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, cena nie została jeszcze jednak ujawniona. Valve pokazało też nowego pada i nowe gogle V R nazwane Steam Frame. Kupicie któryś z tych sprzętów?